Komu bym przywaliła w oktagonie?
Lexi Chaplin by się umówiła czy przywaliła?
Umówiła. Influencerzy za dużo sobie pozwalają chyba.
Każdemu bym przywalił.
Ja jestem Iza, to jest WYWIADEX, a dzisiaj lecimy z influencerami, których lubimy i nie za bardzo. Który z polskich influencerów czy influencerek, z którym byście się najchętniej umówili, a z któremu byście najchętniej przywalili w oktagonie?
To jest mały influencer, ale biedanizm to jest laska, która gotuje wegańsko i tanio i bardzo lubię jej vibe i jakby lubię jej przepisy, więc na pewno chciałabym się z nią spotkać, żeby sobie porozmawiać tak na luzie.
Przywaliłabyś komuś w oktagonie?
Ktoś, kto gada najwięcej głupot zapewne.
To myślę, że jest zbyt duży wybór tak naprawdę, bo ostatnimi czasy influencerzy za bardzo jakby lecą sobie w... Za dużo sobie pozwalają chyba. <laughs> Byłaby duża kolejka, może nie będę <laughs> wymieniała.
Dobra, to teraz twoja kolej.
Wiesz co? Już się biją na tych freak walkach, więc chyba wystarczy. Niech się sami tam tłuką i tak jakby cyrk, niech cyrk już tam, cyrk już wystarczy.
Jeden influencer, influencerka, z którą byście się umówili, a drugi, któremu byście przywaliły w oktagonie.
O! Komu bym przywaliła w oktagonie? Ja ją lubię personalnie, ale Queen of the Black. <laughs> Ja bym chciała wziąć do oktagonu. Bardzo ją serdecznie pozdrawiam. Z kim bym się umówiła, ale tak na miasto casualowo.
Jak chcesz.
Z Dariusem Rossem. O, bardzo go lubię.
Darek, pozdrawiamy.
O, my obydwoje. Darka, zmywarka, Darka, wojniarka.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No. Lexi Chaplin by się umówiła czy przywaliła?
Umówiła.
Z Lexi mogłabym gdzieś wyjść czy coś.
Dobra, czyli mamy tu fanki Lexi, pozdrawiamy ciebie, Lexi, bardzo serdecznie.
Ja myślę, że każdemu bym przywalił, bo nie lubię influencerów. Ale chyba z żadnym bym się nie umówił.
A czemu nie lubisz influencerów?
Trochę fałszywi są, mi się wydaje.
Ale każdy?
Może nie każdy, ale to chyba taka praca mi się wydaje, że nie mogą być sobą w 100%.
Okej, rozumiem.
Tyle, że nie jestem konfliktowy, więc...
Dobra, rozumiem. No a z którym byście się umówili? A z którą, z którym?
Jak już, to może... Tak, żeby pogadać to z Dominikiem Bossem.
Ja tak dobrze nie znam wielu influencerów, więc trudno mi powiedzieć.
Czekaj, jakaś taka ładna influencer. Natsu?
<laughs> Nie wiem. Bo...
Lexi?
Nie.
Fagata?
Może być.
Jezu, ja nie... Na pewno nikomu nie chciałabym przewalić w oktagonie, to na pewno. A z kim mogłam się spotkać? Czy nie wiem.
Ale mówimy o Polsce? Okej.
No chyba, że masz jakiegoś super z zagranicy. Nie wiem, James Charles może?
Nie. Bro. Nie wiem, jak ona się nazywa, Cindy Kimberly. Jest bardzo super i no chciałbym się z nią umówić. A tak to chyba, nie wiem, z Polski chyba nie mam takiego jednej osoby po prostu, z którą chciałbym, więc tak.
Nawet Magda Gessler?
No, Magda Gessler, okej.
Jest to bardzo ciekawa osoba, bardzo kreatywna i w sumie chciałabym z nią kiedyś zamienić słowa, no.
Okej, no i oczywiście z Izą Zabielską. To jakby jest oczywiste.
Czekaj, z kim mówić? Z Alberto.
Z Alberto.
No.
Dobra, to mój pik to jest Amadeusz Ferrari, Władca Piekieł.
Ale żeby mu przywalić?
Nie, żeby się spotkać.
Okej.
A przywalić to dobre pytanie.
To jest ciężkie.
Widzicie, ja układam te pytania, dlatego są takie dobre.
Przywalić Fagata.
A umówić się? Kurde.
Albo na randkę, albo tak po koleżeńsku, no nie?
To raczej jak już to po koleżeńsku, to oczywiście z tobą, bo oglądam cię naprawdę od dziecka.
Wygrałam życie. Zebo?
Tak.
O Boże, w sumie ja z nim też bym się chętnie spotkała, zwłaszcza, że bym chciała zobaczyć, jak wygląda naprawdę. Z polskich influencerek, influencerów umówić się i przywalić w oktagonie.
Przywalić to w Fagacie też, chociaż lubię kobiet, ale w Fagacie mógłbym.
No wiesz, w oktagonie to jest sportowo, no nie?
A tak to z kimś wyjść, umówić się, to szczerze nie mam jakichś takich konkretnych, ale na przykład za dzieciaka, jeszcze takie wizje jakieś, jak Blow Up się oglądało, albo Reziego, to jednego z nich, jako taka wizja właśnie dziecięca.
Dobra, w sumie. Nie no, ale tak wiesz, na spotkanie.
A może na randkę, zależy.
Na wszystko.
Jeśli stawiają, to na randkę.
No to umówić się to może z Jęgleosią. A przywalić może Filip Zabielski.
To mój brat. Pozdrawiam, Filip.